Wiele komentarzy pod zapowiedzią naszej dzisiejszej rozmowy dotyczyło wydarzeń sprzed prawie roku, z ubiegłego lata, z okresu, po którym zniknął pan na kilka tygodni, miesięcy z Ostrołęki. Miastem zarządzały wówczas pana zastępczynie. Co się stało?
Tak, panie redaktorze. Panie redaktorze, ja przez cztery lata pracowałem ciężko, to wszyscy wiedzą. Pracowałem również w soboty, pracowałem wieczorami. Praktycznie, że tak powiem, nie miałem życia osobistego. Przez te trzy lata, można powiedzieć, byłem też ciągany po różnego rodzaju sądach, byłem oskarżany, próbowano mnie wsadzić do więzienia. Poświęciłem zarządzaniu miasta całe swoje życie. I w pewnym momencie mój organizm powiedział po prostu dość. Zgadza się. Ja mogę powiedzieć ze swojej strony tak, że jest mi przykro, że tak się stało i nawet niektórzy pytali, czy jest mi wstyd. Tak, jest mi wstyd. I przeprosiłem Państwa za to. Mogę powiedzieć tak, że w tym czasie miasto nie funkcjonowało gorzej, bo, żeśmy, bo przeprowadziliśmy wiele inwestycji i urząd i moje osoby, które mnie wtedy są ze mną razem w urzędzie, wspierały mnie i pomogły mi bardzo dużo. Muszę powiedzieć Państwu tak prywatnie, że to był taki moment, kiedy, kiedy nawet moja rodzina, czy przyszłość mojej rodziny, czy to, że będziemy razem, zawisła na, włos, na włosku. I tak, można to roztrząsać, natomiast to było kolejne, kolejne uderzenie, można powiedzieć, czy kolejny trudny moment w moim życiu, który bardzo wiele mnie nauczył. Ale życie to nie upadki, życie to umiejętność podnoszenia się. Ja w tej kadencji przez te pięć lat miałem wiele trudnych momentów. Za każdym razem podniosłem się, szedłem dalej i razem realizowaliśmy wiele dobrych rzeczy dla miasta. Ostatni rok też pokazał, że pomimo tego, że było ciężko, w tej chwili realizujemy wiele inwestycji, ale przede wszystkim mam rodzinę, jestem ze swoją żoną, mamy kochające się, mamy, kochamy swoje dzieci, funkcjonujemy, jesteśmy szczęśliwi. Więc myślę, że nie sztuką jest mówić o tym, kto ile razy upada, tylko sztuką jest podnosić głowę, iść dalej, wyciągać wnioski. I o to w życiu chodzi, żeby pamiętać o przeszłości, o tych doświadczeniach, bo one też nas wiele uczą, ale za każdym razem starać się iść do przodu i z optymizmem patrzeć w przyszłość.